Cześć, z tej strony LiKe. Dzisiaj zagramy w 911 Operator. Oczywiście króciutko mnie nie było, tylko 3 <laughs> miesiące. Dobra, więc zaczynamy karierę od miasta Kapolei. Tutaj mamy nasze jednostki. Wszystko mam rozmieszczone. Jedną policjanta jeszcze mam. Okej. Czy mam zielone miejsce? Nie mam na razie. Dobra, broń mu usunął. Okej. Dobra, teraz poczynamy. Miałem 32 tysiące, ale już nieważne. Dobra, rozpoczynamy duży dyżur i lecimy. I mamy pierwsze wezwanie, jazda pod prąd. Dobra, mamy tutaj radiowóz idealnie. Oddalę sobie mapę. Dobra, i czekamy na następne zdarzenie. Tutaj sobie spisują kierowcę. Okej, mamy telefon pierwszy. Wypadek samochodowy. Okej. Kiedy to się stało? 5 minut temu. Okej. Czyli czy są jacyś ranni? <clears throat> Dobra, jedna osoba. Okej, więc wysyłamy tylko policję. Ogólnie to przepraszam za to, że nie ma dźwięku, ale coś mi się zepsuło. Naprawię to. Dobra, tutaj mamy techników, więc nie mogę ich wysłać. W sensie mogę wysłać techników do pożarów, ale lepiej mi zajdzie, jak zrobi to zwykła straż pożarna. Bo oni mogą mi się przydać do czegoś innego. Oni tam już dojeżdżają. Zobaczmy tutaj. Aha, czyli notarka jest potrzebna do tytułu zadrapań. No dobra, nie będzie. Oni skończyli, tak? Tak. Aha, dobra, to notarki nie potrzeba, bo oni to ogarną, widzę. O, tutaj skończyli. Dobra, ktoś dzwoni. Jeszcze tam mamy ten wezwanie. Dobra, włamanie, więc adres przede wszystkim. Na początku zawsze się pyta. <clears throat> Jeszcze imię, nazwisko, ale nie da się. <coughs> Dobra. Już się ukryję. Dobra, no to powiem jej. Dobra. Może się bronić w sumie. Jest takie prawo w sumie w Ameryce, więc no.
Okej, więc od razu karetka. Dobra. Policja i karetka. Mamy jakieś zgłoszenie. Złamanie kości. Okej. Jak oni sobie radzą? A tu też technicy są potrzebni jednak. Tu mogą mi dać tam. Ale okej. A co to było? Pożar w magazynie. Ale mi to schodzi. Jeden ranny został. Dobra, poród. Lecimy tam. Dobra. Na razie nic się nie dzieje. Wszystko mamy zrobione. Zobaczmy, tutaj on jest martwy. Nie, on nie jest martwy. Okej, mamy utratę przytomności. Okej. Dobra, jak ci odwiozą do szpitala, to ich wyślę. <clears throat> A, to jest 3 okej. <clears throat> Dobra, to jest dzwoni. Dobra, to jest pomyłka, już to wiem. Znam ten telefon. A nie, to chyba będzie... Ta, to pewnie będzie głuchy telefon. Mam nadzieję. Okej, mamy włamanie do mieszkania. Radiowóz i nie mam karetki na razie. Okej, jest. Dwie. Wyjdzie tutaj. Utrata przytomności. <clears throat> Długo to zlatuje już. Mam nadzieję, że mi nie zniknie, bo będą minusy punkty. 18 reputacji. Raz miałem minus 127 bodajże, nie wiem, jak to zrobiłem. A miałem prawie wszystko dobrze, więc nie wiem, jak to działa za bardzo. Może, nie wiem. Może jakieś wyzwanie miałem ważne, niezrobione. O może. O tej agresywny menel.
Dobra, bójta Maneli. <clears throat> Nie wiem dlaczego do widzenia, ale okej. I tutaj mam radiowóz i tutaj. Oby ci zdążyli. Wszystko, wszystko. A co oni tu tyle robią właściwie? O, dobra, skończyli. <clears throat> O Boże, ta karetka nie szczaja, gdzie ma jechać? Najgorzej. A nie, dobra, jednak nie. Zakończono. Dobra. Jest słabo, ale okej. Atak na policjanta. Tu jest radiowóz. Zobaczmy. Policjant został zatrzymany. Myślałam, że będzie coś bardziej napisane. Więcej. Tutaj jest już radiowóz. Mam nadzieję, że karetka nie będzie potrzebna. Tak, nie będzie potrzebna. Okej. Atak serca. Tutaj mamy. Ci chyba zdążyli. Transport policyjny. A, bo to był motor widocznie. Dobra. Okej. A Boże, trzech. To nieźle tam. Tutaj transport to nie potrzebują. Tutaj tego menela biorą. Tego chyba zostawiają, tak? Jestem pewien. Dobra. Już to kończą. Mam nadzieję, że tylko jednego będą brali, bo wtedy im wyślę tutaj. Spisano. Dobra. Znany terrorysta, okej. Mam tutaj akurat jednostkę, tylko że nie mogę jej wysłać. Najgorzej. Jak tam dojdzie terrorysta, powinienem już móc. Dobra, telefon. Dobra, brzuch, adres. Od jak dawna boli cię brzuch? Od 2 tygodni. Leczenie u panu lekarza.
Okej, zapytajmy się. Aha. Nie mogę się pytać, czy nic, czy nie jadł niczego dziwnego. No dobra, wyślę tam ambulans, nie będzie. Tylko że nie mam na razie wolne do ambulansu. Jak te ogarną, to wtedy wyślę. Znany terrorysta, mogę ich wziąć ten co? Mogę, dobra. Lecicie tu. Dobra. Ja tu teraz tutaj, co to było? Na brzuch. Okej, tu transport jest potrzebny. Samoodblokujący ruch, dobra. Zaraz im tam wyślę transport. To niech ci odwiozą tych typów. W ogóle wyszła nowa gra 112 operator. Nie wiem, czy jest na telefon, chyba nie. Ja na Steamie nie mam 911 operator, tylko mam na telefonie. I teraz gram na komputerze. Sobie przyniosłem. Może kupię to 112. Tylko nie wiem, czy to jest taka sama mechanika, czy jakoś to się różni. Aha. Cofnijcie się tam. Dobra. Gdzieś tam, czyli... Okej. Dobra, mamy już tutaj zmiany. Nice. Tylko oni zostali. I koniec. Dobra. A więc dziękuję za oglądanie. Dzisiaj tylko jedna zmiana będzie. Czyli tutaj miałem nie wysyłać, tak? Okej, czyli już wiem, że tu nie wysyłać. Utrata przytomności. No, czyli tam nie zdążyli w końcu. I już jest to okej. No więc dziękuję za oglądanie. Tam zalajkujcie, zasubskrybujcie. Możecie coś napisać w komentarzu. Postaram się, żeby może nawet jeszcze jutro pojawił się odcinek. Tylko że znowu nie będzie odcinków przez około 10-11 dni, ponieważ wyjeżdżam na obóz. Ale postaram się przez wakacje robić te filmy, bo szkołę, wiadomo, jak jest szkoła, to jest problem z tym wszystkim. No, więc żegnam. No i do jutra.
Call it how it is. Hendrix. I promise I swear, I swear. On every bit. Yeah. Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet.